Witam ponownie, środa, 15 dzień czerwca. Zaczynamy krypto. Moi drodzy, bardzo ważna informacja na samym początku. Jedno wolne miejsce jeszcze mamy, jedno albo dwa, ale można dzwonić, można się dopytywać. Pierwszy numer telefonu macie na dole, drugi bezpośrednio do mnie. Jeżeli chcielibyście dołączyć na kongres, no to tak jak mówię, ostatnia miejscóweczka została. Ten weekend 18-19 od godziny 10 zaczynamy. Także mam nadzieję do zobaczenia. Jeżeli chodzi o krypto, no sytuacja bardzo ciekawa, dlatego że schodzimy na te dolne widły Fibonacciego. Czym są dolne widły Fibo? Przede wszystkim są to mierzenia zewnętrzne, które wcześniej były testowane, jakby to jest ponowny test. O co chodzi? O to chodzi, że wcześniej zewnętrzne mierzenie było w rejonie około 21, prawda? Mówiliśmy o tym. Te poziomy zostały przetestowane i w tym momencie mamy rozwinięcie tematu bazujące na układzie harmonicznym Deep Crab, tak? Układ Deep Craba, nie szybciutko pokażę, to jest punkt B, bardzo głęboki, a punkt D na 161,8 i to są okolice 19 200. Tutaj jeszcze jak się przyjrzymy, mamy bardzo ciekawe wydłużenie FIBO, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O właśnie, tu już doskonale to widać. Ja tylko to odfiltruję, żebyście zobaczyli ten jeden, jedyny współczynnik, który w mojej ocenie ma sens. Proszę zobaczyć, wydłużenie Fibonacciego. Widzimy F 161,8, 19300, a punkt D z układu harmonicznego, czyli całkowicie inna technika, inne mierzenie, wypada troszeczkę poniżej. Według mnie to jest dołek, którym się należy na pewno zainteresować, pomierzyć i wyczekać, bo bardzo często te układy takie wydłużone, układy typu właśnie crab czy butterfly, one całe trendy, całe fale odwracają. No i tutaj taki odwrót gdzieś w rejonie 19300, 19200 może się pojawić. Także po kongresie Fibonacciego będziemy mieli, myślę, dużo okazji, może nawet na początek wakacji. Zobaczymy. No to są te poziomy, które zaczynają pomalutku mnie interesować. Dajcie w ogóle znać, taka cisza na czacie, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać. Tylko Henryk się przywitał, a reszta ogląda cichutko. Mam nadzieję, że dobrze działa nam transmisja. Zawsze pamiętajcie napisać, czy dać łapkę w górę, że jest ok. To jest dla mnie informacja, po prostu wiem, że wszystko dobrze działa od strony technicznej. Przechodzę dalej. Przechodzimy już do Matika, ADA. Zaraz zobaczymy po kolei. Tak, no ADA też tutaj bardzo głęboko schodzimy. Nie sądziłem, że Co ciekawe, nie wybiliśmy dołka. Mimo wszystko uważam, że 0,53, 0,5390. Zobaczymy, czyli to podbicie na zasadzie takiego dojścia do FIBO i do układu. Już Wam pokazuję, jak to wygląda od strony eliotowskiej. Na dole mamy punkt A, tu mamy B, tu mamy C i mamy punkt D tutaj 0,5370, 0,5370, także wszystko jest zgodnie z planem, można powiedzieć. Mówiłem, że tutaj to mierzenie ZZB jest do wypełnienia, no i pomalutku ta fala CD się zaczyna budować. CD wzrostowa oczywiście. Jeżeli chodzi o ETH, zwróćmy uwagę, no nie było zygzaka, było wybicie, złamaliśmy głowę z ramionami odwróconą i sytuacja jest, zobaczcie, bardzo podobna do tego, co mamy na Bitcoinie, czyli też układ zewnętrzny, też mierzenie zewnętrzne 161, też układ kraba i to są rejony poniżej 1000 dolarów, 957. Wyglądać to zaczyna ciekawie, też mamy tutaj takie bardzo duże wydłużenie, nie będę go pokazywał, natomiast samo mierzenie 161, ono jakby oddaje to, że to jest, czy taki wniosek końcowy, ten poziom w tym momencie technicznie jest najważniejszy. Ripple, zobaczmy na kolejnym tokenie, czy też altcoinie, jak to wygląda. Tutaj sytuacja bardzo ciekawa, bo bronimy odwróconej głowy z ramionami, także jeżeli sentyment się odwróci, to ten RGR będzie miał jak najbardziej sens i to są rejony 0,30, 50, 56, prawda? Więc to prawe ramię w tym momencie się utrzymuje, natomiast pamiętajmy, żeby ocena sytuacji była taka ogólna, na zasadzie sprawdzamy, co się dzieje na Bitcoinie i jakie jest otoczenie. No dobra, lecimy dalej. Ripple już był, ETH było, Litecoin jeszcze, tak, LTC do dolara. Zobaczmy, jak to wygląda. No Litecoin się trzyma, tutaj są te mierzenia, zobaczcie, one były wykonywane nie tak dawno, oczywiście są cały czas aktualne, 161, zobaczcie, wybronione, widzimy to, to jest to mierzenie niebieskie. Pierwszy test, drugi test, trzeci test, w tym momencie następuje odwrócona głowa z ramionami na zasadzie tutaj o czegoś takiego, no może w ten albo w inny sposób zaznaczymy. O właśnie, tu mamy lewe ramię, głowa na dołku i prawe ramię przetestowane. 15 dzień czerwca to jest ten dołek dzisiaj, który może być wybroniony, więc proszę o tym pamiętać. Co dalej? Powiem Wam szczerze, nic tak nie mam na oku. Matic jeszcze, tak? Miał być? No Matic na 161 się gdzieś tam przymierza, prawdopodobnie, tak jak większość, tak? No oczywiście Bitcoin będzie najważniejszy, bo tamto 161 już za chwilę, natomiast na niektórych altcoinach również to 161 jest bardzo blisko, 0,3580, to jest ten poziom 0,3580, 90. ADA, nie było ADY na początku? Była. ADA uważam, że maksymalne podbicie pod 0,5380, wypełnienie zygzaka, no i tyle, tak? Więc tutaj też nic szczególnego nie widać. Czytam jeszcze wasze komentarze.
Ale chyba wszystko, tak. No dzisiaj przede wszystkim BNB jeszcze. Dzisiaj czekamy na Bitcoina oczywiście, na ten szeroki układ i to szerokie mierzenie. No jeżeli chodzi o BNB, nie wygląda to za dobrze w kontekście łapania dołka, tak? No bo zewnętrzne mierzenie to, które powinno nas interesować, czyli to, które dzisiaj zostało już wymienione dobrych kilka razy, to jest 161, tak? 161, 187, 10. Dopiero te poziomy, jeżeli by miało coś zatrzymywać Binance Coina, BNB, tak? Polkadot, zobaczmy, co się dzieje na DOT w relacji do dolara. No tutaj spadki chodziły mi po głowie, nawet zaznaczyłem te setupy. Cena no idealnie nie doszła, prawda? Podbicie było, co prawda liczyłem w 50 i wypełnienie układu. Idziemy dalej na południe. No uważałbym, z długimi pozycjami na chwilę obecną bym uważał. Co prawda tworzy się dolny cień na 4-godzinówce. Może z tego powstać taki zygzak. Zaraz zobaczę, jak to i Wam pokażę, jak to może wyglądać, tylko muszę mierzenia dokładnie dopasować. Mowa o tym możliwym scenariuszu, tak? Czyli A, B, B, C i punkt D i uderzenie w 61. Może być taki scenariusz, bo tutaj widzę, że jeszcze mamy ładne wzmocnienie w postaci ZZB. Tutaj ten dołek jest punktem odniesienia. Strefa jest troszeczkę szeroka, nie wiem, czy nie za szeroka, między 8,30 a 8,50. Wzmocnienie jeszcze będzie zewnętrznego 161 fali BC. O właśnie, to jest to mierzenie niebieskie. Wygląda ciekawie, bo to jest w ogóle motyw FTS. Małe fi 61, duże fi 161, czyli pierwsze mierzenie fali X, a drugie mierzenie zewnętrzne fali BC i te współczynniki nakładają się na poziomie 8,29, 8,27. Bardzo mocny opór w tym momencie się znajduje tutaj, także obserwujemy i czekamy. Czekamy tak naprawdę na Bitcoina. Słyszymy się, moi drodzy, o 20 dzisiaj na scalpingu. Dzisiaj wyjątkowo rozgrywamy sesję amerykańską, właściwie jej końcówkę. Też chcemy Wam pokazać pewne zależności, więc scalping o 20. Dajcie znać, czy doszedł link z zaproszeniem na czacie. My się widzimy w Częstochowie. Są jeszcze wolne miejsca, także zadzwońcie do nas, jeżeli chcecie przyjechać na sobotę, niedzielę na 2 dni intensywnych warsztatów do Częstochowy, na zjazd traderów, kongres Fibonacciego, to zapraszamy. Tu są namiary do nas, piszcie, dzwońcie. No i co, do zobaczenia, do usłyszenia. W niedzielę oczywiście odprawa traderów, jutro święto, a więc nie ma live'a, w piątek jesteśmy w hotelu, wszystko przygotowujemy. Także do zobaczenia w Częstochowie. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Cześć!